No, ulica Północna 9, obiekt niby chroniony, a tu jest, proszę Państwa, Brzeźno. Proszę bardzo, jakie mają ładne ogródki z kwiatkami. Super, mi się podoba taki ogródek ukwiecony. O, to ładna roślinka. A tu jeszcze ładniejsza, żółto. Fajne. Jak to się nazywa? Taki kwiatek i jeszcze tu kwiatki ma. O. No, idziemy dalej. Mają te ładne kwiatki w ogródkach. Tu też ładny ogródek. No tutaj widać stara chałupka. No kiedyś to były domy rybaków, bo tutaj przecież nad morzem, nad Zatoką Gdańską. Takie, no tu też ładne kwiatki są. Ładne kwiatki mają w ogródkach. O, Polferios płynie akurat prom. No trochę dzisiaj dość mocna wiatra jest. Tu idziemy, wejście numer 48 mamy. No z północnej się wchodzi przez wejście 48. No dość fala jest, ale tam pływają sobie na kajakach. No, jak widać, można. A tutaj mają skutery wodne do wypożyczenia, banany. O, ładnie. No i tam Polferios popłynął. Duży statek. Prom. No do Szwecji poleciał. Tutaj wypożyczyć można skuter. O. Tu mamy molo w Brzeźnie. A tu, proszę bardzo, na kajakach. <laughs> Na kajakach oni sobie tam pływają, wiosłują. Już się przewrócił. No to niestety przy takiej fali to nie jest pływanie na takim kajaczku. Nie takie proste utrzymać równowagę. Z boku przyjdzie fala i do widzenia. I już pływasz, o, proszę bardzo. Już sobie leży. Już w wodzie.
I taki ich los. O, następna. W wodzie. Upadają do wody. Potem muszą wstawać. Tu też, o. Następna dziewczyna tam próbuje swoich sił z falą. No ale z falą nie tak łatwo. Można se chlupnąć do wody, no ale oni jakoś wstają i z powrotem na tych wiosłach buchają. A tam idzie deska. Tamten co śmiga jak cholera, bo on ma wiatr przynajmniej. To mi się podoba na desce windsurfingowej. Posuwa równo. Taki wiatr daje mu dużą prędkość. Idzie sobie. Tu mamy skutery wodne. A ty jesteś? No pójdę, ale na razie tu jestem. Bo to filmuję tych na tych kajakach, zobacz. Pływają. Się przewalają bez przerwy. Spadają. Spadają z tych kajaków niestety. Ale wstają i od nowa walczą z falami. Widziałaś? Widziałaś tych artystów na tych kajakach z deską? Na desce z wiosłem. Deska z wiosłem i tak jedzie. No zaraz będzie leżeć. O, już z boku ją walnie, to już koniec. Z falą to się idzie. Ale jak z boku ją fala walnie, o już leży. Proszę bardzo. No. Już też leży, do wody. O, tutaj deska też się przewróciła. I wpadają do wody tymi deskami. I tak to leciało. No tutaj ratowników nie ma. To kąpielisko jest o tej porze nieczynne, bo to 18 godzina już minęła. No, Polfer jest tam, płynie dalej. Zobaczymy, co tam, czy on płynie. Zmienił kurs, rotor wodny wchodzi już, o. I płynie w kierunku Szwecji. No. Kochel, on przechodzi między boją zieloną i czerwoną.
I tak to jest. A tu mamy wejście do portu, tu mamy latarnie morskie. Czerwona, zielona. To jest tor wodny do Gdańska. Port Gdańsk. No. No i tak wygląda plaża w Brzeźnie. Bankomat nawet tu mają. Widzą. Bankomat też mają. No, gdzie ten bankomat? Nie ma bankomatu? Był bankomat? Nie ma bankomatu. Idziemy dalej. Wejście 48. Tutaj mamy szafki, co sobie można coś przechować. Ktoś chce. Kluczyk weźmie i zamyka i idzie sobie. Jakąś kasę trzeba wrzucić do przechowalności. Co my tu mamy? Azy. Azy. Tu jest ścieżka rowerowa. No, wszędzie pełno samochodów, zaparkować ciężko. No bo to plaża, no to każdy chce dojechać do tej plaży. A na plaży słońce smaży. Chociaż dzisiaj tak gorąco nie jest. 19 stopni, 18 było. Wczoraj było cieplej. O, tu jakiś marynarz namalowany. Myjnia parowa, mobilna. Mobilna, aha. No, a tutaj mamy piękny obraz. Nawet jamnik jest. Taka ryba. No ładnie namalowali. Artystycznie, że tak powiem. I tak to jest. Następny domek starej daty. Ale jeszcze tu są mieszkańcy, nie? Idziemy w kierunku Mola Brzeźnie. Czy my tu? O, słoneczko wyszło. Cieplej od razu się robi. Jak słoneczko wyjdzie, to od razu cieplej, prawda? No ja właśnie wróciłem ze zlotu motocyklowego w Łebie. Tam się trochę jeździło na motorach. Wszelaki nawet WSK dopadłem. I piracki rajd zrobiłem. Oczywiście przejąłem abordażem. Jaki czerwony kordarz. O, jakie ładne duże drzewo. Pokaż, pokaż.
Idziemy wejście numer który? 45? 9, 9. 39. Tu nowo wybudowali takie, o, pensjonaty. Też taki, nie? O, wejście tu nie ma. Tutaj to jest w remoncie. Okrągła jest w remoncie. Monty do remontu dali. Rivera Brzeźno. Tak to się nazywa. Ojej, widziałeś, jak to zaklejany plastrami? Gościu. Tutaj można sobie coś zjeść. Ale nie ma chętnych. Zobacz tak. Lustro, że jest. O, weź lustro, pokażę kurczę.
Nie, no trochę miał posmak jogurtu.
Tutaj mamy takie pagody japońskie. No i tutaj możemy usiąść sobie, ewentualnie coś zjeść, jakbyśmy byli głodni. Ale nie wiem, czy ja jestem głodny, bo ja jeszcze w zasadzie z kolacji to rezygnuję, bo już się odchudzam, nie? 100 kilo wystarczy, nie? A tu mają pizzę, fast foody, naleśniki, różne takie, no. Klimatyzacja nawet jest, no, już nie mówię o drinkach. Barberka. No. To zapraszamy tutaj zapraszamy do Brzeźna, Pomorska Telewizja Narodowa, redaktor Sławomir Ziembiński i Czerwony Korsarz, czyli tam Prozerpina też chyba, nie? Pokaż się. Zapraszamy.
Ahoj.
Pozdrawiam.